Pięć głośnych spraw i aktualizacje wyroków, które w nich zapadły. Sprawa numer jeden. Kryptonim Skóra. Oskarżony Robert J. został uniewinniony, więc prawdziwy morderca studentki Katarzyny pozostaje nieuchwytny. Sprawa numer dwa. Trzyletni Tomuś z Grudziądza. Sąd apelacyjny zmniejszył karę dla jego oprawców. Ojczymowi skrócił wyrok z dwudziestu pięciu na piętnaście lat więzienia, a matce z pięciu na cztery lata. Sprawa numer trzy. Dorian S. i napaść na Lizę w Warszawie. Młody mężczyzna został skazany na karę dożywotniego więzienia. Już prawomocnie. Sprawa numer cztery. Czteroletni Leon. Zarówno matka, jak i jej konkubent usłyszeli kary dziesięciu lat więzienia. Sąd uznał, że nie działali z zamiarem bezpośrednim zabicia dziecka. Sprawa numer pięć. Piotr G. i związek z córką we wsi Czerniki. Mężczyzna usłyszał wyrok trzech i pół roku więzienia za znęcanie się nad rodziną, ale jeszcze będzie odpowiadał za morderstwa noworodków. Drugi proces w jego sprawie wciąż się toczy.